Dzień dobry. Jak widać, Mercedes S-Class W dwieście dwadzieścia rocznik dwa tysiące trzy jest naprawiany zgodnie z planem. Bardzo się cieszymy. Wcale nie idzie zgodnie z planem i nie cieszymy się w ogóle. I pomyślałem sobie, że można by było przy okazji sprawdzić, w którym miejscu znajduje się numer V I N w tym przepięknym egzemplarzu. Zacznijmy może od przednich drzwi pasażera. Otworzę je. Mamy tutaj piękną wklejkę, na której znajduje się numer zaczynający się od W D B dwieście dwadzieścia. To by się zgadzało. Jest to model W dwieście dwadzieścia, więc jak najbardziej wszystko się zgadza. Potem jest rząd cyferek i literek, które są oczywiście charakterystyczne dla konkretnie tego egzemplarza. Po lewej stronie mamy powtórkę typ W dwieście dwadzieścia. Oznacza oczywiście właśnie ten typoszereg, a powyżej mamy kod koloru. W tym przypadku jest to siedem cztery cztery, czyli odpowiada srebrnemu metalikowi. Ale z racji tego, że wklejka nie jest zbyt pewna i stabilna, ponieważ może być zerwana albo może zniknąć w jakiś inny sposób, to poszukajmy może trochę pewniejszego miejsca z numerem V I N. Ok. To zamykamy tutaj i przejdziemy sobie do tylnych drzwi pasażera. Dobrze, otworzę. Fajnie, nawet udało się. Wezmę sobie tutaj jeszcze pomocnicze światełko. Na pewno nam się przyda, bo jest tam raczej dość ciemno. Ok, mam nadzieję, że się sprawnie pomieszczę. Ok, dobrze. Światełko zainstalowane. Bardzo nam miło. No i mamy tutaj przepiękną taką klapkę. Ja spróbuję się tu jakoś z tą kamerą wcisnąć. Ok. Mamy tutaj tą piękną klapkę. Ona oczywiście skrywa numer V I N. Spróbuję ją jakoś sprawnie wypiąć.
Bez połamania czegokolwiek. Na razie idzie dobrze. Nic się nie połamało. Fajnie. No i oczywiście widzimy tutaj rząd bezpieczników. To powiedzmy nas aż tak bardzo w tej chwili nie interesuje. I numer V I N znajduje się tu powyżej bezpieczników. Oczywiście również zaczyna się od oznaczeń W D B dwieście dwadzieścia, tak, oznaczającej ten typoszereg. No i tak jak wcześniej wspomniałem, rząd cyferek i literek charakterystycznych dokładnie dla tego egzemplarza. No i to by było w zasadzie wszystko w sprawie znajdywania V I N-u w, w Mercedesie S-Klasa W dwieście dwadzieścia. Spróbuję teraz to zamknąć bez połamania. Udało się. Fantastycznie. No to co? Zabieramy się stąd. Światełeczko też wychodzi z nami. I zamykamy ten interes. Ok. No i dobrze. A tu są różne zaawansowane prace. Tak to mniej więcej wygląda. Z drugiej strony jest podobna sytuacja. Też mocno zaawansowane prace blacharsko-lakiernicze. Przy okazji kiedyś więcej o tym opowiem. No dobra, okej. Jeśli w jakiś sposób pomogłem, to fajnie. W tym epizodzie to będzie już wszystko. Aha, jeszcze jedna sprawa. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to możesz nacisnąć przycisk subskrybuj. To nic nie kosztuje. Mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.